Liverpool przegrywa pierwszy mecz, Manchester City cudem wywalczył awans, a przed stadionem wybuchł pożar. Barcelona remisuje, Lewandowski dał się dogonić, hattrick Ousmana Dembele i Lautaro Martineza, a Matty Cash kontuzjowany. Siemano, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat. Czekają nas wielkie hity już w 1/16 Champions League. Kto z kim zagra i co o tym zadecyduje. Były trener Bayernu Monachium poprowadzi Borussię Dortmund. Nicola Zalewski może dołączyć do wielkiego rywala AS Romy i grać z reprezentacyjnym kolegą. Trent Alexander-Arnold o krok od transferu do Realu Madryt, a Inter Miami przygotowuje się do nowego sezonu. Ceny biletów są kosmiczne. Zyskaj do 740 zł z kontem jakże osobistym w Alior Bank. 50 zł na start, 450 za regularne korzystanie z karty, 240 dzięki zwrotom za płatności mobilne i do tego prowadzenie konta za 0 zł. Otrzymujesz także dwie wybrane korzyści kompletnie za darmo. Możesz wybrać na przykład darmowe przelewy natychmiastowe, ubezpieczenie czy bezpłatne bankomaty w Polsce. To Ty decydujesz, co jest dla Ciebie najważniejsze. Zapoznaj się ze szczegółami oferty Alior Banku, a link macie oczywiście na dole w opisie. Przed wczorajszym meczem Manchesteru City z klubu Bruges w ramach Champions League doszło do pożaru tuż obok stadionu Etihad Stadium. Zapalił się dokładnie jeden z zewnętrznych sklepików z klubowymi gadżetami, ale pożar bardzo szybko został opanowany. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Sam klub wydał komunikat, gdzie poinformowano o tym incydencie, a mecz pomimo tego rozpoczął się zgodnie z planem. A co do samego spotkania, to ono zakończyło się wynikiem 3-1 dla gospodarzy, a tym samym uratowało ich to przed pożegnaniem się z Champions League. Przed startem tego meczu znajdowali się na pozycji, która nie dawała im awansu do fazy pucharowej, a w minucie 45 byli od tego naprawdę bardzo daleko. Klub Bruges wyszło na prowadzenie, jednak nie udało im się wytrzymać do samego końca. Piłkarze Pepa Guardioli w drugiej części meczu byli bardziej skuteczni, 3 razy zdobyli gola i rzutem na taśmę wywalczyli awans. Liverpool do wczoraj miał 7 wygranych w 7 meczach, ale tego ósmego już się wygrać nie udało. Byli już pewni awansu i dlatego Arne Slot zdecydował się na rezerwowy skład. W wyjściowym składzie nie zobaczyliśmy Salaha, Arnolda czy Alissona. Rywalizacja z PSV Eindhoven zakończyła się porażką 3-2 i co ciekawe, to wszystkie bramki w tym meczu padły w pierwszych 45 minutach. Pełne 90 minut w koszulce Arsenalu rozegrał Jakub Kiwior. To był solidny występ Polaka, który zakończył się wygraną 2-1 nad Gironą. Oni tak samo jak Manchester City pierwsi stracili gola, ale jeszcze przed przerwą załatwili sprawę, zdobywając 2 gole. Świetny wieczór mieli kibice i piłkarze Paris Saint-Germain, no a w szczególności Ousmane Dembele, który zdobył hat-tricka. W ostatniej kolejce nie trafili na trudnego przeciwnika, gdyż na PVB Stuttgart i wygrali 4-1.
Także 3 bramki w ostatnim meczu zdobył Lautaro Martinez. W meczu z AS Monaco otworzyli wynik w minucie czwartej, gdy Argentyńczyk wykorzystał rzut karny. Mecz ostatecznie zakończył się wynikiem 3-0, a całe spotkanie w bramce francuskiej ekipy rozegrał Radosław Majecki, no ale jak sami widzicie, to na pewno nie był jego dzień. Z kolei Real Madryt poradził sobie chyba z największą niespodzianką tego sezonu Champions League. Chodzi oczywiście o francuskie Brest, z którym to zagrali wczoraj i wygrali 3-0. Dwa razy do siatki rywali trafił Rodrygo, a jedno trafienie dołożył Jude Bellingham. Nieco gorzej poradziła sobie FC Barcelona, która na zakończenie ligowych zmagań w Champions League zremisowała. Rywalizacja z Atalantą zakończyła się remisem po 2. Zgodnie z oczekiwaniami w bramce Dumy Katalonii zagrał Wojciech Szczęsny, no i oczywiście w ataku Robert Lewandowski. Szczęsny nie dostał czerwonej kartki, bronił przez cały mecz, a Lewy opuścił murawę po 69 minutach. Jeszcze nim zakończyła się pierwsza połowa, to wynik tego meczu otworzył Lamine Yamal. Młody Hiszpan został także wybrany zawodnikiem całego spotkania. Ten wynik nie powinien ich jednak zbytnio martwić. I tak awansowali do 1/8 play-off, a jak podały media, Barcelona z Champions League do tej pory zarobiła blisko 90 milionów euro. Aż 6 bramek zobaczyliśmy w meczu Aston Villa z Celticiem. Niestety po pół godziny gry murawę musiał opuścić Matty Cash. Nie był w stanie kontynuować gry z powodu kontuzji mięśniowej. Automatycznie stawia to pod znakiem zapytania jego udział w meczach eliminacyjnych do Mundialu w 2026 roku. Urazy mięśniowe zazwyczaj wymagają dłuższej rekonwalescencji, a mecze reprezentacyjne już w marcu. Tym samym może być to kolejny pretekst dla Michała Probierza, aby go nie powołać. BVB, które po zwolnieniu Nuriego Sahina prowadzi Mike Tullberg z rezerwowych drużyn, wygrało wczoraj z Szachtarem Donieck 3-1. Nie sam wynik tego meczu jest jednak tutaj ważny, a fakt, że nowym selekcjonerem Borussii Dortmund ma zostać Niko Kovac. Takie informacje podały media. Nie pracuje już od prawie roku, ale wcześniej prowadził Bayern Monachium czy też Wolfsburg, tak więc doświadczenia nie można mu odmówić. Jak ostatecznie prezentuje się ligowa tabela Champions League po rozegraniu 8 kolejek? Na prowadzeniu pozostaje Liverpool, który zdobył 21 punktów, przegrywając tylko jeden mecz. Dalej jest FC Barcelona, Arsenal oraz Inter. Te ekipy zgromadziły po 19 punktów, ale o pozycji zadecydował lepszy bilans bramkowy. Na piątym miejscu Atletico Madryt, dalej Bayer Leverkusen, Lille oraz Aston Villa, która zajmuje 8. pozycję. Tak wygląda najlepsza ósemka, która bezpośrednio awansowała do 1/8 fazy pucharowej Champions League, a tym samym omija ich dwumecz w ramach 1/16. Z kolei do tej fazy awansowały drużyny od 9 do 24 miejsca. Zaczynając od góry: Atalanta, Borussia Dortmund, Real Madryt, Bayern Monachium, AC Milan, PSV Eindhoven, Paris Saint-Germain, Benfica, AS Monaco, Brest, Feyenoord Rotterdam, Juventus, Celtic Glasgow, Manchester City, Sporting Lizbona i ostatnie Klub Bruges. Jak w takim razie będą wyglądać mecze w ramach 1/16? O wszystkim zadecyduje tutaj losowanie, które odbędzie się w najbliższy piątek. Mianowicie zespoły od 9 do 16 miejsca są rozstawione, a te od 17 do 24 nie. Wygląda to tak, że zespół 9 i 10 może trafić na zespół 23 lub 24, a o tym, kto z kim zagra, zadecyduje właśnie te wspomniane losowanie. Czyli Atalanta i Borussia Dortmund może trafić na Sporting Lizbona lub Klub Bruges. Tutaj czeka nas gigantyczny hit, ponieważ Real Madryt lub Bayern Monachium trafi na Manchester City i Celtic Glasgow. AC Milan i PSV Eindhoven może trafić na Feyenoord oraz Juventus, a Paris Saint-Germain i Benfica zmierzy się z AS Monaco oraz francuskim Brest, czyli także jest możliwy francuski pojedynek. Dokładnie jak to będzie wyglądać i kto na kogo trafił, dowiemy się w piątek, tak jak już powiedziałem. Lepsza była faza grupowa, czy jednak obecna faza ligowa? Dajcie znać na dole w komentarzu. Ważą się losy tego, gdzie w kolejnym sezonie będzie grać Nicola Zalewski. Media podają zgodnie, że już w lutym nie będzie zawodnikiem AS Romy. Gdzie w takim razie trafi? Walka toczy się pomiędzy Inter Mediolan a Olympique Marsylią. Klub z Mediolanu pragnie go wypożyczyć do końca tego sezonu. Takie informacje podaje sam Fabrizio Romano. Tylko że jego umowa z AS Romą wygasa 30 czerwca. No i tutaj pojawia się pytanie, na które samemu nie do końca znam odpowiedź. Czy może dojść do sytuacji, że Nicola Zalewski pogra w Interze do końca tego sezonu, a potem zostanie po prostu wolnym zawodnikiem? Wydaje mi się, że skoro wszystkie strony na to się zgadzają, no to tak też się stanie. Jednak inaczej twierdzi dziennik Sport.pl. Umowa Polaka z Romą wygasa w czerwcu tego roku, a wysłanie go do Interu na wypożyczenie oznaczałoby podpisanie nowego kontraktu w Rzymie. Z kolei Olympique Marsylia nie chce wypożyczać Polaka, ale kupić go transferem definitywnym i oferują mu pozycję ważnego zawodnika, być może nawet wyjściowej jedenastce. AS Roma oczekuje około 6, być może 7 milionów euro i woleliby Zalewskiego wysłać do innej ligi niż do ligowego rywala, co jest oczywiście całkowicie zrozumiałe. A waszym zdaniem będziemy mieli dwóch Polaków w Interze czy kolejnego zawodnika w ligę? Dajcie znać na dole w komentarzu. Na 98% Trent Alexander-Arnold zostanie piłkarzem Realu Madryt. Takie informacje podał dziennik Relevo, ale co dokładnie oznaczają te procenty, możemy tylko się domyślać. Jak twierdzą, rozmowy są zaawansowane, a w zasadzie umowa jest już dogadana i czeka tylko na podpisanie. Oczywiście mówimy o transferze po wygaśnięciu umowy z Liverpoolem, czyli dopiero latem. A waszym zdaniem Trent Alexander-Arnold będzie pasował do królewskich? Czekam na wasze komentarze.
Inter Miami rozpoczyna przygotowania do nowego sezonu. Zagrają w stolicy Peru, czyli Limie z Universitario, a w zasadzie to jest już po meczu, bo on odbył się o 2 w nocy naszego czasu. Było to spotkanie tylko towarzyskie, ale obie drużyny dobrze się znają, bo grały już taki mecz w 2022 roku. Trener Interu Miami Javier Mascherano zapewnił kibiców, że wystawi najmocniejszy skład. Co więcej, najtańsze bilety na to spotkanie można było nabyć w cenie około 400 zł, a te najdroższe kosztowały nawet ponad 4000. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Oczywiście dzisiaj odbędzie się ostatnia kolejka, ale Ligi Europy. Ajax Amsterdam podejmie Galatasaray, Anderlecht Hoffenheim, Athletic Bilbao zagra z Victorią Pilzno, Braga Lazio. Swoje mecze rozegrają także takie kluby jak Dynamo Kijów, Manchester United, Fenerbahce, Besiktas, AZ Alkmaar, Olympique Lyon, FC Porto, Nicea, Olympiakos Pireus, Glasgow Rangers, Real Sociedad, AS Roma, Slavia Praga oraz Tottenham. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i zdecydujecie się na dołączenie do nas, klikając dzwoneczek. Pamiętajcie o ofercie Alior Banku, a link macie na dole w opisie. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!